Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, w którym zaprezentuję coś nowego, coś nowego, a mianowicie talię, którą stworzyłem dla forfunu. Yy, Loża Czarodziejek się zwie i oparta jest głównie na czarodziejach. Talię pokażę może po gierce, najpierw zagramy sobie, później pokażę tyle, co ją zrobiłem. Nie wiem, jak się będzie sprawować. Zobaczymy, zobaczymy. Jak będzie wygrywać, to dobrze, jak nie, no to też dobrze w sumie. <laughs> Zrobiłem ją bez, bez myśli o jakichś większych podbojach w proranku czy tego typu rzeczach, ale dobra, zobaczycie, zobaczycie, co tu mamy. No i można odpowiedzieć, że w osiemdziesięciu, jak nie dziewięćdziesięciu procentach opiera się na czarodziejach. O, w osiemdziesięciu może, bo kart, parę kart specjalnych jest. K P na K P.
Miejmy to za sobą.
Może nawet dobrze, że tak się zrobiło. Dobrze, że nie Nilfgaard. Te blokady mogłyby być uciążliwe, blokady i truty. Jak już widzicie, jest pełna ręka czarodziejów, poza oczywiście królową Adalią. To mi się przyda. Dwie T też nieźle. Ale brak mi tu jednego. Brak mi tu jednej karty, kurczę, której na razie nie dobrałem i się zastanawiam, czy mi się uda ją dobrać. No adeptkę musiałbym na razie out. O właśnie, tego było mi brak, sztukmistrza. Bo to są nasze główne silniki w tej rozgrywce. Opiera się na czterech sztukmistrzach nawet. Jeden właśnie mamy z Adali, drugi wyciągamy z talii, trzeci mamy na ręce, no i czwarty z operatora. W ten sposób. No, tu możecie sobie szybko jeszcze podejrzeć, co mamy. No i zagraj. Zagramy ich. W sumie czemu by nie? Zagrajmy ich.
Moja prawnuczka dokona wielkich rzeczy.
Zagrajmy. Szkoda, że nie mam operatora w tej rundzie, bo operator jest też o tyle dobry, że to jest czarodziej. I jak zagramy go, to doskamy ładunek na tym pierwszym sztukmistrzu. Ale możemy równie dobrze go zagrać później, jak już wyciągniemy tych dwóch. Nie, tych dwóch. Musiałbym przedtem zagrać, co ja gadam. Wybaczcie.
Prowadzą nas gwiazdy.
No, dlatego najlepiej jest właśnie najpierw Adalia, potem, potem tego czarodzieja. A, oklepana talia. Brak kreatywności, brak kreatywności. <laughs> Ja mam do, ja mam kreatywnie stworzoną talię, ale czy ona będzie grywalna, tego nie wiem. Mam nadzieję. A może właśnie na witalności na razie polecimy.
Nasze strzały zawsze dosięgną wrogów.
Cyk. Na razie witalność niech jest.
Choć dla niego to jest też trochę uciążliwe. On ma tarczę i jeśli on wystawi Anseisa, no to tak ten pojedynek za wiele mu nie da. <laughs> Nie, na razie, na razie stara się stara się go lekceważyć, nie tyle co ignorować. Może, a może tą Annę wyautujemy? A wyautujemy ją.
Czuję silną magię.
Cyk. Zachęcam, zachęcam do właśnie tworzenia jakichś nowych talii. Mimo że nie, nie miałyby one przynosić jakichś wielkich wygranych, no to jednak jest to trochę odświe- odświeżenie dla obecnej mety. I tak kurczę, trafisz na takiego przeciwnika i się zastanawiasz, co tam będzie grane i tak nie, nie wiesz do końca. A tu trafisz, no to już całą talię prawie, że na, na wylot można przewidzieć. Bo każdy gra praktycznie to samo. Może, może damy sobie...
Ach, gdyby tylko w mojej sakiewce nie kończyły się areny.
Ile to? No cztery tury teraz da. No to możemy w to. Możemy dać w to. Cyk. Chcemy ulepszyć. Ale co? Ale co? Tego sądzę, że bardziej nie trzeba. Dobra. Ona zanim się do tych siedmiu ulepszy, ta Adalia na Celus. Nie chciałem, żeby mieli tyle, miały tyle samo punktów. Bo nigdy nie wiadomo, czy jakiegoś Igni nie zagra. A, tak myślę, że będzie ok. A, jednak pasik. No i dobrze, i teraz próbujemy ewentualnie rzucić dwie karty. Nie wiem. Nie wiem, zobaczymy. Nie mam, za jeszcze, nie mam jeszcze jakiejś strategii do, skutecznej na tej talii. Uczę się dopiero, uczę. Być może coś trzeba jeszcze tu zmienić tego, też nie wiem. Tak jak mówiłem, to dopiero zaczynam tą talią grać. Zaczynam w sumie, chcę ją pokazać wam na filmiku. A jak będzie nawet fajnie się grało, to sobie nią pogram, a jak już dobiję proranka, żeby się tu bardziej tak pobawić. Ten jest ok. Znaczy nie jest ok, ale kurczę. <laughs> Nie jest ok, ale co tu zrobić? Drugiego bym nie chciał dobrać, bo bym musiał wyciągnąć go z, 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 z dowódcy. Tego bym chciał. Tego jestem ciekaw, kurczę, jak, jak on by zadziałał, ile on by mi punktów dał. Zagrany na przykład na finishera. To jest ciekawe. Bardzo ciekawe dla mnie.
Hmm. Gramy tu coś w tej rundzie? W sumie... W sumie nie musimy. Później wymienimy na przykład wrzący olej i adeptkę jeszcze. Jedną kartę dobierzemy. No, dobra. Więcej mulliganów będzie. Ja mu pewnie to na rękę, że ja tego nie gram, ale też nie chciałbym iść na całość, bo mógłbym tego nie ugrać. Trochę się boję też, bo nie, nie mam jeszcze tej talii, mówię tak, mówiłem, opanowanej jakoś.
Niech twój miecz nigdy się nie stępi.
To przyjdzie z czasem, jak rozegram ileś tam partyjek. Tak wstępnie sobie tylko pracowałem strategię i jakbym chciał nią grać. Przygotowałem ją tak naprawdę parę minut, nim zacząłem nagrywać, więc nie miałem czasu, żeby nią pograć. Gram teraz. Dobra, dobra. Wykładowca to... Może wykładowca? O nie, tego też nie chcemy. Sabrinka może być. To? To się przydało. Jakieś ładuneczki, coś, ten. Ale kurczę, i tu jest ryzyko, tu jest ryzyko, proszę państwa. Chyba że zagramy drugą adeptkę wtedy. Bo możliwości doboru jest jeszcze całkiem sporo. Zaryzykujemy. A nie. <laughs> To nie było nic szczególnego. Dobra.
Życie dam za króla! Twoje!
Dobra, dobra, zagramy dwóch. Już teraz, chyba. Chyba tak. Mógłbym, w sumie mógłbym jeszcze najpierw matę puścić. Mata, co mi dobierze Walacha, nie? Chyba tak. No szkoda, że go Detmolda nie zobaczy, nie zobaczymy tutaj. Bardzo bym tego chciał, ale się nie uda. Najwyżej,
Zapomnij o smutkach.
najwyżej wy sobie ten talię będziecie testować, zobaczycie, jak wam się ten Detmold sprawdza. Ja też poza jeszcze nagraniem sobie pogram nią. Bo nigdy, nigdy, nigdy jeszcze nie grałem tym Detmoldem. Znaczy grałem w becie, jak miał ten tam tworzył piorun.
Byle nie pomylić drogi.
Piorun Alzura, bądź jakieś tam zjawiska pogodowe zagrywał. Ale nie grałem właśnie już po, po tych jego zmianie umiejętności tutaj. A Dengo, no bo to czarodziej. No i tak mając talię złożoną pod czarodziejów, to nie jest wcale głupie rozwiązanie. Dobra, zagramy ich chyba, chyba już czas.
Oczywiście. Tak.
Chyba już czas, tyle, że tego mi pewnie tą czwórkę będzie chciał zabić. Nie wiem jeszcze, czy za pomocą Anseisa. Choć z drugiej strony mógłby uderzyć też równie dobrze ósemkę, znaczy szóstkę. Ponieważ właśnie Anseis się pojawił.
Żądam satysfakcji!
A czwórka. Był dla niego bardziej groźny, ponieważ miał dwa, ła- dwa ładunki miałby. Dobra. Keira tu by mogła iść, żeby ich wzmocnić, tylko tu się trochę mi to nie podoba, że dwie karty o takim samym value. Zaraz, żeby nie wyleciało jakieś kurcze palenie w to miejsce. Tym bardziej, że oni się będą wzmacniać, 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 wzmacniać. Jeśli on tego nie... Żadnej karty z nich nie obije, chyba że ja sam sobie obiję. A, dajmy tą Keirę, dobra.
A teraz coś specjalnego.
Ma... A nie, bo ten, właśnie ten o cztery go wzmocni. Ale to mimo wszystko jest niebezpieczne, bo do dziesięciu będą miały tak, tak samo się pioły. Równomiernie. A to już wystarczy na Igni przykładowo. Już? Tak szybko? To kurczę mnie zaskoczył. Tym bym mógł tą piątkę zneutralizować, ale też nie, nie chcę. Może Margaritta lepiej jednego zablokować, albo, albo Filipa i tutaj trochę pobijać. A może Filipą? No i to już szczerze powiedziawszy wygląda lepiej. <laughs> Choć nie mówię, że jakby miał ich dużo w jednej linii, to byłoby złe. No mamy Skelligijskiej. Na tym to się w końcu opiera. No ale dobra. Też, też niedobrze, jak będzie miał za dużo, bo on jeszcze nie użył, nie, zawsze zapomnę, jak ta jednostka się nazywa, nie użył tej jednostki, która e, wzmacnia wszystkie egzemplarze danej jednostki i daje im pancerz. O, tu jest jakieś wzmacnianie, ale to jeszcze nie to. Vissegerd jeszcze tu poleci pewnie. Tylko na razie ma tylko dwie wzmocnione, więc sądzę, że nie będzie szalał. Ja sobie chyba to puszczę w tego pana. Choć pod Visegerda to zostawić może lepiej. A zablokujemy to? Może tak lepiej zrobimy.
Chętnie pomogę, jeśli dożyję.
Cyk. I też trzeba ten za dwa wzmocniony. Obijmy może tego, żeby nie miał wzmocnionych jednostek.
Mm, Jesteś dobry.
No, pytanie, czy teraz nie siądzie palenie, że tak powiedział. No, za chwilę będzie, o, jesteś dobry, ale spali mi dwie dziewiątki. Tak jak mówiłem, to było dosyć niebezpieczne, co tu zrobiłem. I niby już to Igni teraz zostało nerfa, no to widzę częściej niż wcześniej.
Który rabanu narobi, pod batok pójdzie.
To mnie zastanawia tutaj, o co tu chodzi. Dobra, dobra. Co my sobie teraz zagramy? Czy to już czas jest na Awalacha? Awalach zaraz powie już czas. Ale może jeszcze najpierw ją. Potem Awalach. Potem to. Chyba tak, chyba właśnie tak zrobimy. Taka będzie, taka będzie kolejność w tym wszystkim.
O, pani Margarita opowiadała nam o tym.
<laughs> Tak zrobimy. Musimy e, neutralizować tego wzmocnienia. O właśnie, i tak pozmocnię. Chciałem <laughs> powiedzieć, tak jeszcze wzmocni, bo dowódcę ma.
Od zasiewów do żniw nie każdy będzie żyw.
Vissegerd poleci teraz? Tak by Vissegerd leciał, to może bym musiał to wrzucić. Chyba że poleci w tył. Ale nie sądzę, że aż tak będzie odważny, że aż tak będzie... A nie. Nie, żebym się gniewał na to, co on właśnie zrobił. Bo się bałem, że mi ściągnie dwie, a teraz mam pewność, że nie zrobi tego. Co prawda nie, nie powiedziane, że on będzie żył za, za chwilę. Ale jest okej, na razie jest okej. Może właśnie wrzucimy na tył deszczyk.
Już czas.
Cyk, deszczyk. Będzie tu w sam raz. A przód. <laughs> Chwila, ile ten jest? Do pięciu mogę go zbić bez problemu. Może to właśnie obijemy do pięciu sobie. Deszczyk, teraz musi Skelligijski Sztorm. Na to Wada Makar, e, Sheala. I na koniec sobie zostawimy to coś. Co uderzy?
Nie zawiodę.
Tak, oczywiście. Bardziej opłacalnie. Wiem, że trzy punkty w to, temu zapakuję, ale nie. Vissegerdem chcę go w takim razie capnąć. No dobra. Dobra, tą siódemkę sobie bijemy. I skeligijski.
To jest najfajniejsze w tym wszystkim, że w obecnej mecie nie ma czegoś takiego, że się spodziewają pogody, bo się nie spodziewają. Nie ma, nie mają na to, nie mają na to żadnej, zupełnie żadnej kontry.
Pomścimy Kalantę. Ech, przed nami ciężka noc.
Tak samo, tak jak jest kontra na...
Ho, ho, ho! Mamy bohatera!
Nie no, ten mi się nie podoba, ale... No cóż, nic, nic z tym panem nie zrobię. To mi wyzeruje, to mi się... To mi się nie podoba, ale muszę rzucić nią, nie mam wyjścia.
Bitwy wygrywają lub przegrywają dowódcy, nie czarodziejki.
Wyzeruję, okej. Robi to? Co on tam może mieć jeszcze? Aha.
Paskudna sprawa.
A, a myślałem o tej karcie, myślałem, ale zapomniałem. Mówię, nie grał tego pod Kaedweńskich, mówię, może nie ma, ale jednak miał. No i tak widzicie, udało się. Może nie była to jakaś druzgocąca przewaga z naszej strony, ale tak jak mówiłem, talia była stworzona dla zabawy, żeby tak trochę nawiązać do tematyki Wiedźmina. Okej, dobra, nie będziemy na razie tutaj proszę patrzeć. Pokażę wam talię, tak jak obiecałem. Mm, dobra. Sobie Geralta ustawiłem jako skórkę, no bo nie ma jeszcze takiej jakiejś, jakiejś typowo skórki czarodzieja czy coś. Byłaby jakieś Filipy czy coś, ten Filipę ustawił. W końcu przywódczyni loży. Eee, bynajmniej w książkach tak było. No i tak widzicie, mamy Filipę. Bardzo, bardzo dobra kontrola. Jeszcze zwłaszcza, że mamy sztukmistrzów tutaj, więc Filipą obijamy, a nimi dobijamy. <laughs> Eee, Triss. Zastanawiam się, czy ją dać, czy ją dać, czy nie, bo w sumie mamy cztery punkty plus pięć yy, z tego oleju wrzącego, ale to nam daje dziewięć punktów, a ona kosztuje jedenaście i to tak nie do końca się opłaca, ale cóż by to była za loża, gdyby nie Triss. Dalej królowa Adalia, która nam tworzy właśnie sztukmistrza, ale to już wiecie, możemy ją równie dobrze zagrać sobie na przykład pod adeptkę, ale adeptki bez sztukmistrzów to też nie mają sensu, nie? No więc bardziej pod tego sztukmistrza, jeśli jest. A jeśli nie ma pierwszej, no to trzeba trzymać ją na trzecią lepiej, nie? Przynajmniej ja bym tak zrobił. A Walach, a Walach Dany jest, bo jest raz, że jest czarodziejem, dwa, że tworzy zjawisko pogodowe. Zjawisko pogodowe jest potrzebne do innemu czarodziejowi, Wademakerowi. To jest tak. I tak, ja Walacha dałem z tego względu, mimo iż które kosztuje dziesięć, bo już za osiem możemy mieć tu pogodę dowolną z berła, w zależności od potrzeby, ale tu się bardziej opłaci, bo tu mamy jeszcze dodatkowo trzy punkty dzięki Awalachowi, więc on jest dużo lepszy. I jest czarodziejem, to też jest kolejny plus. No mata, żeby trochę móc coś dobrać, bo gdybym nie dał maty, myślałem, yy, miałem tu wcześniej gradobicie Marigold, ale za dużo tych złotych kart byłoby i bym yy, na w trzeciej rundzie miałbym, nie, nie, nie mógłbym ich wszystkich dobrać, to byłby problem. Nadal nie mogę dobrać, no ale na pewno jest lepiej niż by było, gdybym miał tu to gradobicie. Mimo że gradobicie też nie jest złe, bo dobra karta, dziesięć punktów za dziewięć prowizji, jest spoko całkiem. Ale myślę, że ta mata jest tu potrzebna, mimo że to nie jest czarodziej i trochę odbiegły matematyki, no ale dzięki niej mogę zagrać czarodziejów. <laughs> Keira, no to czarodziejka, no i witalność, spoko. Myślałem nawet przez moment, czy by da, nie dać gdzieś jakiegoś Nataniela, nie wcisnąć to to, ale mówię, a nie ta tematyka, a w sumie witalność może się równie dobrze przydać pod sztukmistrzów, czy pod cokolwiek innego. Detmold, właśnie jego byłem bardzo ciekaw, bo karta sama w sobie może nie jest jakaś wybitnie mocna, gdy to miało być rzucone do obecnej mety w K P, czy, czy gdziekolwiek indziej, ale mając całą talię magów, a on wzmacnia wszystkich sojuszniczych magów o jeden, no to kurczę, warto, warto wziąć go pod uwagę i jestem ciekaw jeszcze, jakie, jakie będzie można maksymalne punkty na nim zrobić w trakcie gierki, no bo tak teoretycznie no to może zrobić sporo. Zakładając, że możemy mieć, nie wiem, z dziewięciu magów na stole albo ośmiu, wystawiamy go, wszystkich ośmiu wzmacnia, on ma sześć punktów, no to kurczę, mamy czternaście punktów za osiem prowizji, więc też jest dobrze. No operator jest raz, że czarodziej, a dwa, że daje nam dodatkowego sztukmistrza i mimo iż da przeciwnikowi też sztukmistrza, no to on będzie miał tylko jeden ładunek i nie sądzę, by miał więcej, bo rzadko kto gra czarodziejów. Skelligijski Sztorm, bardzo dobra karta, za siedem prowizji tylko. W rzędzie obecnej mecie, w rzędzie często jest grane bardzo duża liczba jednostek, po sześć, pięć, sześć, a nawet siedem, osiem czy tam dziewięć, nie? Przy, przy harmonii. A to wszystkim zadaje po jeden. I nie przez jedną turę, a przez dwie. To daje nam przy siedmiu jednostkach w rzędzie czternaście punktów za siedem prowizji. A jak to wydłużymy dzięki, dzięki Wademakarowi, to już jest dwadzieścia jeden punktów. Do tego dojdzie Sabrinka, no to sobie sami już policzcie. Dobra, lecimy dalej. Margarita, czarodziejka i blokada.
Jeszcze był pierwotnie tutaj dałem jeszcze Dorregaraja, ale stwierdziłem, że jedna blokada wystarczy przy, przy tym, co jest obecnie grane. Więc Margaritta bardziej tak się trzyma loży. Dorregaray był czarodziejem. I do loży nie należał. Sheala, też czarodziejka z loży. No i trochę kontroli daje. W sumie osiem punktów idzie z niej wyciągnąć za siedem prowizji, spoko jest. Sabrinka, już wspomniałem o niej. Właśnie najlepiej zagrać ją, ją w linii ze Skelligijskim Sztormem, a gdyby tego nie było, bo nie zawsze możemy dobrać ten sztorm, no to właśnie lepiej, lepiej ją zagrać w takim momencie, że będziemy w stanie obić ją tym sztuk, sztukmistrzem, no żeby móc ją zlikwidować, bo ewentualnie później zużyć jakiś wrzący olej czy cokolwiek innego, no ale to już trochę strata punktów, nie? No wrzący olej, no to taka kontrola trochę adeptka to typowo pod sztukmistrzów. Sztukmistrze pod umiejętność dowódcy, o czym mówiłem. Słowo runiczne, zaklinaczka, wykładowca. Szczerze, czwórki to są zapychacze, nic innego, ale że czarodzieje tu mamy, no to, to wrzuciłem. No i, i to wrzuciłem też w formie takiego bardziej zapychacza, zaklęcia tak bardziej, żeby było nawiązanie do magii. Może, może mogłem coś innego tu wrzucić, nawet szczerze mówiąc nie przyglądałem się temu jakoś bardziej, po prostu wybrałem to. Chcecie, to wrzućcie coś innego, wasza sprawa. No to na tyle. Myślę, że się podobało. Zachęcam do zostawienia łapek w górę, followków, subskrypcji yy, i tak dalej. Komentarze, jeśli macie jakieś pytania. I cóż jeszcze bym mógł powiedzieć, że nagram więcej takich tematycznych filmów. Może Wiedźminów, aczkolwiek Wiedźmini to są już trochę oklepani, bo gdzieś tam często próbowano ich grać, ale może zrobię coś innego, trochę na innej zasadzie. No to zobaczymy. Piszcie, co byście chcieli zobaczyć, jaką tematykę z Wiedźmina w Gwincie. W przyszłości może będzie więcej tych kart do danej tematyki, więc wtedy będę mógł, miał większe pole do popisu. No także myślę, że to na tyle. Trzymajcie się. Do zobaczenia w następnych filmach i na Twitchu podczas streamków. Zapraszam również. Hejka.